Moment, moment, moment. Żona żołnierza Federacji Rosyjskiej próbowała zakończyć życie samobójstwem, żeby jej męża przywrócili z frontu.
Мне все равно отсюда не выведут, даже если это такое сделать.
No i tak stąd nie zabiorą mnie, nawet jeśli coś takiego zrobisz.
Все равно не выведут, им похуй.
I tak mnie stąd nie wyprowadzą, oni mają to w dupie.
Поверь мне, выведут.
Не
Uwierz mi, wyprowadzą cię stamtąd, zabiorą.
выведут, поверь мне, не выведут.
Nie zabiorą, uwierz mi, nie, nie zabiorą.
У нас руководство дурное.
Mamy kierownictwo głupie.
Я звонила твоему этому,
Нас отсюда не выведут.
Dzwoniłam do kierowników, powiedziałam, że wy, powiedzi, powiedział mi, że wywożą tylko dwusetnych albo trzysetnych.
этому начальству, и он сказал, что типа трехсотый или двухсотый. Либо у него, если кто-то умирает,
Чего?
Albo u niego teraz ktoś umiera.
Наигрался я уже в войнушку.
Już nabawiłem się w tą wojnę, wystarczy,
Наигрался.
ты не подвыпивший,
nabawiłem się. Nie, nie jesteś pijany?
Подвыпивший.
No trochę jestem.
ты сейчас в наряде стоишь
Teraz stoisz na, posterun- na posterunku?
Да.
Tak.
и со мной разговариваешь.
I rozmawiasz ze mną?
Да.
Tak.
А командир что на это скажет?
A co dowództwo, dowódca na, na, na to ci powie?
Да ничего не скажешь, он все прекрасно понимает на это.
No nic nie powie. Teraz bardzo dobrze rozumie to i wie o tym.
Не вздумай ничего с собой делать, пожалуйста.
Tylko nie rób ze sobą nic, proszę cię.
Сделаю.
Не вздумай.
Proszę cię, zrobię.
Сделаю.
Nie, nie rób, zrobię coś ze sobą.
Ну что, сейчас перезарядить перезарядить автомат, слышишь?
No i co teraz? No nic. E, słyszałeś? Teraz przeładowałem automat. Ja też zrobię coś ze sobą.
Я тоже сделаю, поверь мне.
R- r- uwierz mi.
Зачем? Ты будешь что делать?
Po co będziesz to robił?
Зачем ты это будешь делать?
A po co ty będziesz to robiła?
Тут уже все порой доходят до отчаяния такого, то что
Tutaj e, czasami ludzie przez desperację pójdą na takie rzeczy.
я и падут сейчас, блядь, скоро, нахуй. Бать, и кинут этому командиру полка нашему гранату в окоп, нахуй.
E, ludzie czasami dochodzą do takiej desperacji, że mm, pojadą... E, a Boże... Że pojadą za niedługo i rzucą temu dowódcy pułku, naszy, naszemu dowódcy naszego pułku granat, granat mu wrzucą w okop, w okop, a on się nie śpieszy stąd wycofywać, dlatego że wie, że w Kaliningradzie będzie mu piździec.
А он не спешит отсюда выходить, потому что он знает, что в Калининграде не пизда. Потому что руководство флота, Балтийского флота, в начальника корпусов, корпуса этого, начальника корпуса, он завел на этого Завадского,
Dlatego, że kierownictwo floty, flo, bałtyckiej floty, naczelnik korpusów, korpusu tego wpro, wszczął sprawę przeciwko temu Zawadzkiemu dowódcy pułku, dwie sprawy wszczął
командира полка два уголовных дела.
Хорошо, говорю, еще не будешь ругаться кое-что?
kryminalne. No dobra, nie będziesz się wkurzał
Ну что?
Я вены резала.
na coś? Na co?
Чего?
Ja y, pocięłam sobie żyły. Co?
Вены резала.
Cięłam sobie żyły.
Ты что, с ума сошла?
Zwariowałaś czy co?
Нет.
Nie.
Не веришь, да?
Chyba tak.